Witam serdecznie tutaj u Extremum Game. Zaczynamy Tokyo Drift, a raczej zaczynamy grę w Dirt Rally dwa zero. Jeśli jesteś ciekaw, jak przejadę ten przejazd, to oglądaj do końca. Zmieniłem lakier pojazdu na złoty.
Start pięćdziesiąt, sześć lewy, trzydzieści, dwa prawy, otwiera sześć długi. Powodzenia!
Dobra. Tak to się jeździło.
Do dwa lewy długi, do trzy prawy, cztery lewy.
O, masakra. Jedziemy, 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 jedziemy. Nie zatrzymujemy się.
Do sześć prawy, bardzo długi, przez szczyt sześćdziesiąt. sześć lewy długi zacisk, cztery do sześć prawy.
Trzeba zdobyć jak najlepszy czas. Pełne skupienie, koncentracja.
Lewą przez trzydzieści, trzy prawy zacisk. Do cztery lewy długi, do ostrożnie, trzy prawy długi, zacisk, dwa. sto, trzy lewy, trzydzieści. dwa prawy długi otwiera przez szczyt, trzydzieści. cztery lewy do pięć prawy.
Cztery lewe do pięć prawe.
Do trzy lewy otwiera, sześć bardzo długi, trzydzieści.
O, rzuca! Rzuca! O, masakra! Chłopie są uszkodzone, nieważne, jedziemy dalej, nie zatrzymujemy się.
Lewą do dwa prawy długi. Do sześć lewy, do trzy prawy długi, otwiera. Do sześć lewy bardzo, bardzo długi, zacisk cztery.
Ja sobie tak go przejadę ten.
Dziura w przedniej prawej. Zatrzymaj się, żeby ją naprawić, albo spróbuj jechać dalej. Prawą przez pięćdziesiąt trzy lewy zacisk.
Ja ten kawałek sobie przejadę, żeby przypomnieć sobie, jak jeździ się.
Do cztery prawy, trzydzieści, jeden lewy długi, zacisk.
Bo trochę przestałem grać i teraz muszę sobie przypomnieć, jak to jest.
Do jeden prawy. Do dwa lewy.
Trzeba się skupić mocno, trzeba się skupić na tej grze.
Do trzy prawy.
Jak nie skupimy się, to właśnie tak to wygląda. Jeden zdradliwy zakręt i już jest po grze. Dobra.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
cztery, trzy, dwa, jeden, turbo.
Start. pięćdziesiąt sześć lewy, trzydzieści.
Dobra.
Prawy trzy szeroko, sześć długa, do lewy jeden długa.
Dobrze jest. W miarę.
Do trzy prawy zacisk, pięćdziesiąt dwa lewy długi.
Lekko odbicie to się nic nie stało. Poślizgu, no tracimy tutaj czas.
pięćdziesiąt. cztery prawy długi, dotnij mocno, pięć lewy.
Jest stracony czas, no niestety.
Do pięć prawy długi otwiera przez szczyt, do pięć lewy bardzo długi, dotnij mocno, pięć prawy.
Strasznie zarzuca, bo nie wiem dlaczego, możecie pisać w komentarzach,
sześćdziesiąt, sześć lewy otwiera, trzydzieści.
że coś tutaj by trzeba było zmienić.
sześć lewy do pięć prawy zacisk, pięćdziesiąt. sześć lewy, sto pięćdziesiąt, pięć lewy bardzo długi.
Dobra, ciśniemy, ciśniemy.
Do sześć prawy dotnij, pięć lewy długi otwiera sto.
Zwolnij, zwolnij. Trochę się boję, nie powiem. O! Jedziemy, jedziemy.
sześć lewy pięćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt powoli, pięćdziesiąt, dwa prawy.
To jest duża prędkość, trzeba zwolnić.
Do dwa lewy długi, do trzy prawy, cztery lewy.
Dobra, trzyma się, trzyma się, drogi, w miarę. Tutaj są troszeczkę zakręty.
Do sześć prawy bardzo długi przez szczyt sześćdziesiąt.
Trzeba uważać.
sześć lewy długi zacisk, cztery do sześć prawy.
Trochę ostrożnie, ale lepiej niż wcześniej, lepiej niż wcześniej.
Lewą przez trzydzieści, trzy prawy zacisk.
O, trzy prawy, trzeba zwolnić.
Do cztery lewy długi, do ostrożnie, trzy prawy długi zacisk, dwa.
Dobra, ostrożnie. Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
sto, trzy lewy, trzydzieści.
Zwolnij, zwolnij.
dwa prawy długi otwiera przez szczyt, trzydzieści.
Kręć. I dobra, trzymamy to.
cztery lewy do pięć prawy. Do trzy lewy otwiera, sześć bardzo długi, trzydzieści.
Tego, a kurde no.
Lewą do dwa prawy długi.
Dwa prawy.
Do sześć lewy, do trzy prawy długi, otwiera. Do sześć lewy, do trzy prawy długi, otwiera.
Ej, kto by się spodziewał takich rzeczy? No nie ja, nie ja, niestety.
Do sześć lewy bardzo, bardzo długi zacisk, cztery. Prawą przez pięćdziesiąt trzy lewy zacisk.
To jest ta prędkość.
Do cztery prawy, trzydzieści jeden lewy długi zacisk.
Trzeba ją wyczuć. Jeden lewy długi, niebezpieczny zakręt.
Do jeden prawy. Do dwa lewy.
Nie przeanalizowałem trasy na początku.
Do trzy prawy. Lewą przez pięćdziesiąt, dwa prawy długi zacisk, jeden zacisk.
Jeden zacisk.
Do cztery lewy długi otwiera, trzydzieści, dwa lewy.
Dobra, jedziemy. Trochę tak zwolniłem, ostrożnie jadę, żeby się nie rozbijać.
Do dwa prawy, do dwa lewy, długi otwiera, pięćdziesiąt. pięć prawy długi, do cztery lewy długi. Do trzy prawy zacisk, do powoli, pięć lewy, do jeden prawy długi zacisk.
Otwiera do sześć lewy bardzo długi zacisk jeden.
Jedziesz, kurde panie, jak ty to jedziesz?
I dwa lewy zacisk. dwa prawy do trzy lewy do cztery prawy.
O, tutaj fajnie chyciłem ten zakręt.
Lewą przez pięćdziesiąt dwa prawy długi.
Ale zdradziecka trasa.
Do pięć lewy do trzy lewy zacisk trzydzieści. pięć prawy długi trzydzieści, cztery lewy długi otwiera przez szczyt trzydzieści.
Fajnie się trzyma nawet.
sześć lewy długi trzydzieści, trzy prawy długi zacisk.
To wyrzuca, wyrzuca.
Do ostrożnie sześć lewy przez szczyt, trzy prawy zacisk.
Oj, oj, oj. No nie chycił drogi za dobrze.
Do sześć lewy, do cztery prawy zacisk, do trzy lewy zacisk.
Coś poszło, coś poszło, chyba koło.
Uszkodziliśmy lewą tylną oponę.
Koło poszło.
trzydzieści, pięć lewy, do skręt, dwa lewy.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Na razie nie naprawiam. Gdzie to jest?
Do pięć prawy długi przez szczyt, do cztery lewy długi.
Na razie nie jest źle chyba. No, bo to traci czas. Nie wiem.
Do cztery prawy długi przez szczyt trzydzieści.
O Boże, o Boże. Chyba trzeba wymienić. Dwa. Dwa kółka mam zniszczone. No to nie, to chyba od nowa trzeba.
sześć prawy, prawą przez osiemdziesiąt. sześć lewy tnij, sto pięćdziesiąt.
Teraz to nie pojadę. Gdzie tam?
cztery prawy otwiera przez szczyt, do cztery lewy bardzo długi otwiera.
To, to już, to już nie ma co, od nowa trzeba i to tak nowa trasa, jeszcze długo nie grałem. To tak trzeba potestować.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden, start.
Start. pięćdziesiąt sześć lewy trzydzieści.
Ciśniemy. Teraz, teraz jeszcze lepiej pójdzie.
Prawy trzy szeroko, sześć długa, do lewy jeden długa.
No i ciśnij, ciśnij, szybciej, szybciej.
Do trzy prawy zacisk, pięćdziesiąt dwa lewy długi.
Lekkie odbicia to jeszcze nic. Dodajemy gazu.
pięćdziesiąt.
To jest zakręt.
cztery prawy długi, dotnij mocno, pięć lewy. Do pięć prawy długi otwiera przez szczyt, do pięć lewy bardzo długi, dotnij mocno, pięć prawy.
No jedź, jedź, jedź. O, nie wyjdzie. Dobra.
sześćdziesiąt sześć lewy otwiera, trzydzieści.
Jedziemy, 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 szybciej, szybciej.
sześć lewy do pięć prawy zacisk, pięćdziesiąt.
Jedź, jedź, jedź. No tutaj może być niebezpiecznie.
sześć lewy, sto pięćdziesiąt, pięć lewy bardzo długi.
I robimy coś takiego, jedziemy.
Lewa tylna opona chyba jest uszkodzona.
O nie, co te opony takie słabe?
No nie ma co jechać dalej.
Do sześć prawy, do tnij, pięć lewy długi, otwiera.
Chciałem przetestować ten zakręt po prostu, czy pojadę prosto na pełnej mocy. Dobra, teraz jeszcze raz poprawimy się.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
To niby zakręt jeden.
pięćdziesiąt sześć lewy, trzydzieści.
E, co ja mówię? Niby zakręt słaby.
Prawy trzy szeroko, sześć długa, do lewy jeden długa.
To jest zakręt jeden. Czasami mi się to myli.
Do trzy prawy zacisk, pięćdziesiąt dwa lewy długi.
Super wybrałem.
pięćdziesiąt. cztery prawy długi, dotnij mocno, pięć lewy. Do pięć prawy długi otwiera przez szczyt, do pięć lewy bardzo długi, dotnij mocno, pięć prawy. sześćdziesiąt, sześć lewy otwiera, trzydzieści. sześć lewy do pięć prawy zacisk, pięćdziesiąt.
Niby to jest słaby ten zakręt, ale
sześć lewy, sto pięćdziesiąt, pięć lewy bardzo długi.
nie ma co ryzykować. Tutaj nie ma co ryzykować.
Do sześć prawy dotnij, pięć lewy długi otwiera sto.
Lewą wolno. Nie, na dużej prędkości pojedziemy tutaj, mogę wywrócić pojazdem. Kurde, jakoś lepiej się jedzie.
sześć lewy pięćdziesiąt. sześć lewy przez szczyt powoli, pięćdziesiąt dwa prawy.
Dobra, ciśniemy mocno.
Do dwa lewy długi, do trzy prawy, cztery lewy.
Dobra, jest szok.
Do sześć prawy bardzo długi przez szczyt sześćdziesiąt. sześć lewy długi zacisk, cztery do sześć prawy.
Ale ja
Lewą przez trzydzieści, trzy prawy zacisk. Do cztery lewy długi, do ostrożnie, trzy prawy długi, zacisk, dwa.
boję się tylko używać hamulca ręcznego.
sto, trzy lewy, trzydzieści.
Tak zarzuci mnie, że mogę po prostu wpaść tutaj w poślizg.
Dwa prawy długi otwiera przez szczyt, trzydzieści. cztery lewy do pięć prawy.
Ale dobrze, nawet wiecie. Wciskam teraz hamulec tylko ręczny.
Do trzy lewy otwiera, sześć bardzo długi, trzydzieści.
Jeździ. Nawet to daje takie krótkie zahamowanie.
Lewą do dwa prawy długi.
O, tu jest niebezpiecznie.
Do sześć lewy, do trzy prawy długi, otwiera.
Tutaj wypadłem wcześniej z tej trasy. I ostro.
Do sześć lewy bardzo, bardzo długi, zacisk, cztery. Prawą przez pięćdziesiąt trzy lewy zacisk. Do cztery prawy, trzydzieści jeden lewy długi, zacisk.
Tutaj trzeba uważać. I tutaj trzeba uważać.
Do jeden prawy.
Nie wyszło, nie wyszło.
Do dwa lewy. Do trzy prawy. Lewą przez pięćdziesiąt, dwa prawy długi zacisk, jeden zacisk.
O, tutaj jak się rozpędza. No, trzeba uważać.
Do cztery lewy długi otwiera, trzydzieści, dwa lewy.
Ale dobrze jest. Nie jest najgorzej, mogłoby być lepiej. Niech tak zostanie.
Do dwa prawy, do dwa lewy, długi otwiera, pięćdziesiąt. pięć prawy długi, do cztery lewy długi.
Dobra.
Do trzy prawy zacisk, do powoli, pięć lewy, do jeden prawy długi zacisk.
Dobra, dobra, dobra. Ja tu po ścianach jeżdżę. O, o, o.
Otwiera do sześć lewy bardzo długi zacisk, jeden.
Dobra, jedynka, trzeba uważać.
I dwa lewy zacisk. dwa prawy, do trzy lewy, do cztery prawy. Lewą przez pięćdziesiąt, dwa prawy długi. Do pięć lewy, do trzy lewy zacisk, trzydzieści.
Dobra, trzymam obroty. O, o.
pięć prawy długi, trzydzieści, cztery lewy długi, otwiera przez szczyt, trzydzieści.
Dobra, na ręczny. <laughs> Dobrze, bo zahamowałem na ręczny. Dobrze.
sześć lewy długi, trzydzieści, trzy prawy długi, zacisk.
O.
Do ostrożnie, sześć lewy przez szczyt, trzy prawy zacisk. Do sześć lewy, do cztery prawy zacisk, do trzy lewy zacisk. trzydzieści, pięć lewy, do skręt, dwa lewy.
Ciasno, ciasno tu jest.
Do pięć prawy długi przez szczyt, do cztery lewy długi.
Jedziesz, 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 jedziesz.
Do cztery prawy długi przez szczyt, trzydzieści.
Mamy to.
sześć prawy, prawą przez osiemdziesiąt. sześć lewy tnij, sto pięćdziesiąt.
Ale prosto, jedziesz, jedziesz, jedziesz.
cztery prawy otwiera przez szczyt, do cztery lewy bardzo długi otwiera.
O, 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 o. Dobra, uważaj, tam jest.
cztery prawy otwiera przez szczyt, do cztery lewy bardzo długi otwiera, do sześć prawy długi, sto.
Właśnie. No trudno, się mówi, jedziemy dalej.
sześć prawy długi otwiera, do płaski szczyt, do sześć prawy, sto.
To już ukończymy to, bo zostały tylko dwa odcinki. Także ukończymy te odcinki i będzie jakieś miejsce.
sześć lewy przez szczyt, długi, do pięć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt.
Zobaczymy jak.
cztery prawy długi, do pięć lewy. Lewą przez pięćdziesiąt, cztery prawy otwiera. Do cztery lewy długi otwiera przez szczyt, sto.
Dobrze, dobrze, że to tylko gra. Bo ja nie wiem, czy w rzeczywistym świecie to,
pięć prawy długi otwiera, trzydzieści.
to już bym nie miał całego podwozia.
cztery prawy długi otwiera przez szczyt, osiemdziesiąt, powoli, trzy lewy.
Nigdy. Powoli. Powoli krzywo.
Ale mocny jest ten hamulec ręczny.
Otwiera pięć długi, pięćdziesiąt. sześć prawy przez szczyt, sto.
Dobra, mamy
sześć lewy otwiera, sto, płasko długi szczyt, osiemdziesiąt.
taki odcinek, przejadę to. Mam nadzieję, że nie uszkodziłem go za bardzo.
pięć prawy bardzo długi, pięćdziesiąt. sześć lewy długi przez szczyt do sześć prawy długi.
Ale coś, o Boże, coś
Prawą przez osiemdziesiąt, sześć lewy długi, sto. Przebiliśmy przednią oponę?
mocno coś się stało, widzimy. Coś mocno się uszkodziło.
Płasko środkiem przez długi szczyt przez metę.
Dobra, cisnę, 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 żeby to...
osiemdziesiąt do hamuj.
Przejechałem? Boże, a to ostatnie to nie wiem, co się stało, naprawdę. Trzeba to zobaczyć na nagraniu po prostu.
Wydaje mi się, że poszło nieźle, ale poczekajmy na wyniki.
No nie wiem, wygląda jak złom ten samochód teraz. Ale nie jest ostatnie miejsce. To jest najważniejsze w tej grze, że nie jest ostatnie miejsce. Dobra, zobaczmy e, powtórkę, bo jestem ciekaw. Da się to... Nie, nie da się. Patrz, jak szybko jedzie, kurde. Dobra, gdzie jest? Coś się zepsuło. Dobra, gdzieś tutaj jeszcze jadę, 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 jadę. Zobaczę się zepsuło. To było... Nie, to było w tym, jak to. O, i tu było coś, coś się tutaj stanęło. Kompletnie, może to krzaki, może coś. Tu, tu uderzyłem w ten, ale ty może krzaki mnie uszkodziły po prostu. Tak mi się wydaje, że to przez te krzaki. No ale to, no nie wiem, takie krzaczki to by nie, nie zrobiły takiej, takiego uszkodzenia chyba w samochodzie. No i dobra, kontynuujemy. Nie ma naprawy, bo to na drugim odcinku dopiero. Ale to w następnym odcinku zobaczymy, czy w ogóle będę mógł yy, kontynuować tą jazdę. Jestem ciekaw. A jak wy jesteście ciekawi, to po prostu subskrybujcie ten kanał. Nara.